Two to the one, from the one to the three. I like good pussy.
Znaczy, o mnie się nie kojarzy ze mną, po prostu ja tak mam, ale... Bo jestem kastana, ale... Yy...
O, słowa pochodzenia kasztan.
No tak, tak. Kasztan. Skąd masz klamę w ogóle? Masz kontakt jakiś?
Nie. Gościu mnie porywał z k- narkotyków. Zacząłem mu trzymać nóż przy gardle i... Oddał, spokorniał i oddał wszystko, co miał.
No i dobrze. Ale od razu mówię, że ja bank hakuję, jak będziemy bank robić. Bo ja ogarniam hakowanie prawie każde.
Ja kuźwa gadam z policją, mi to najlepiej wychodzi.
No a ja hakuję, jestem najlepszym hakerem. To jest ta, co jeździ teraz. W lewo teraz.
Lewo, lewo, lewo.
I masz ta, co teraz jedzie. Wywalę go z samochodu.
Ja wyrzucam to kierowcę.
Śpią.
Śpią wszyscy, wszyscy.
Robisz, robisz. Dobra, robisz, osłaniam.
Jeździ stąd.
Osłaniam cię.
Kolejny.
Śpi, śpi.
I szybko tył. Tył tył furgonetki szybko.
Idę, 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 idę.
Psiarnia.
Uciekaj, uciekaj, Adam.
Łapy.
Ty chyba nie s***le tym gównem, to nie jedzie, jeszcze jest rozwalone.
Co?
Dwa auta. Wsiadaj do auta, wsiadaj do auta.
Siadaj, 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 siadaj.
Jedź, jedź, wsiadaj, wsiadaj. Jedź, jedź stąd.
Mam jakieś auto na wymianę?
Dobra. Bo nam rozwalili to.
Jakieś inne, bo ty nie s***le.
Próbujcie znaleźć jakieś czwórkę dobrą.
Takie niebieskie to jest to.
Które, które? Niebieskie? To?
To jest to niebieskie chyba.
No hejka, co tam się z tobą dzieje? Skąd to zwątpienie? Dlaczego chcesz teraz się poddać tylko dlatego, że raz czy drugi ci nie wyszło? To nie jest żaden powód.
Chyba się zatrzymał. Chyba się zatrzymali.
Siadaj, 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 siadaj.
Jedziemy.
Jeszcze gorsze auto.
Strzelałem, strzelałem, strzelałem. Chować się. Głowę chować.
Strzelają?
Trudno.
Ale kurwa, nie oddaliśmy strzału.
Okej.
Ale kurwa, nie oddaliśmy strzału.
Chłopaki, tam cię auto zostawiliście niebieskie.
Spierdalamy.
Weźmy kurwa.
Hej, stop! Szukasz Discorda społecznościowego? Dobrze trafiłeś. Mamy dużo kanałów, ogarniętą administrację, mamy rozbudowany system ranki, ogólnie, no można ze mną pogadać, no wbijaj, no. Link w opisie. Przed dołączeniem do Discorda zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub z farmaceutą, gdyż każdy Discord niewłaściwie stosowany zagraża twojemu życiu lub zdrowiu.
E, Zostałem porwany przez jakiegoś zamaskowanego bandytę, celuje do mnie aktualnie z broni. E, odebrano mi G P S-a nie jest, e, i chce, żąda wymiany mnie za zatrzymanego, którego macie na celowniku.
Jeszcze, jeszcze raz podkreśl, żeby cię nie szukali, bo nie masz G P S-a i tak nie znajdą.
Przekazują ci, że musisz dać im dłuższą chwilę.
Nie, powiedz, że albo teraz, albo ci odjebie, że mają popełniać szybkie decyzje.
E, napastnik przekazuje, że macie popełniać szybkie decyzje, bo mnie odstrzeli.
Dobra, a tak na marginesie, masz e, hamburgerka?
E, miejsce wymiany.
Powiedz, że działamy na moich warunkach i zaraz im przedstawisz warunki. Będę ci dyktował. Nie będziemy robić wymiany oko w oko, że najpierw wypuścicie mojego, a później ja wypuszczę ciebie, w przeciwnym wypadku odpierdolę cię. I że mam od niego dostać komunikat, że został wypuszczony.
E, przekazuję, że e, wymiana odbywa się następująco.
Two thousand years later.
Powiedz, że za niedługo medyka odjebiemy. Dobra, teraz ten to fułocza walniesz. Nie.
Bo on ten, zwolniłem na chwilę, zatrzymałem się i zatrzymał się tak jak ja, wiesz?
Nie spierd... Poddaj się. Poddaj się, celuję w ciebie. Poddaj się, poddaj się. Poddaj się, poddaj się. Chuja, pod... Poddaj się! Medyk nie poszanował życia i mi spierdolił mimo to, że do niego celowałem.
Aha.
Wpierdol się do wody z molo, ja cię zgarnę.
O, YouTuber. Czemu za zero? Dlaczego? Dlaczego? Dlaczego za zero? YouTuber, YouTuber.